Cześć moi drodzy, witajcie bardzo serdecznie. Jak widzicie, udało mi się zdobyć naprawdę mega postać. Jest to Strider, nasz jeden z ulubionych przeciwników. tysiąc H P ma. Mamy Anti-Paralyze Gun, mamy Cannon Blasta e, i Flamethrowera. <clears throat> Zobaczmy tego Cannon Blasta. No i lecimy, jest to Siege Mode, tak? Bierzemy Siege Mode'a. Jestem tu z jakimś innym użytkownikiem, z tego co widzę. Więc będziemy tutaj walczyć. Uwaga! <clears throat> Dajcie mi podpowiedzi oczywiście, zostawcie lajka i lecimy. Ciekawe, czy mi się uda ukończyć tu falę, czy nie. Dobra, powinniśmy sobie bez problemu poradzić raczej tutaj. Dajcie, dajcie, dajcie znać, czy tak będzie. Jesus Christ, ten... Ciekawe, ile ja obrażeń w ogóle zadaję jako ten kanon. Kurde, działo, lecę na teleskopie. Ty, jakie ja mam głowę, ty. Ja cię gwiżdżę, co to jest? Jesus Christ, nieźle. O, tu jest box duży. Ej, no dużo H P ma. Myślę, że go rozwalimy tutaj od razu. Kurka, jak to szybko strzela, ty. Ja cię gwiżdżę. Patrzcie, co tu się dzieje. Normalnie młóckę taką robię, że... Dobra, aż sobie, czekajcie, zrobię tutaj z tego print screena. Fajnie jakbym, słuchajcie, w ogóle stanął gdzieś, nie? Nie macie szans, panie boksy, ze mną. Wszystkie boksy do, do przedszkola, chyba że... Ło kurde, jak ja mogę skakać, ty. Łopanie. Lecimy tu. Dobra, teraz to mi nic nie zrobią. E, patrzcie, ja tutaj nie mam jak nawet strzelać. Co jest? Nie mogę ich tutaj zjechać, jak tak jestem, tak wysoko. Ej, boksy jakieś tu są. Co tu jest? Mogę to otworzyć? Nie mogę tych skrzynek zrobić chyba. Nie mogę. Patrzcie, nie mogę jako kanon otworzyć skrzynek. Bo dostajemy boksy i tu są jakieś dodatkowe obrażenia w nich, nie? Tu się da przejść w ogóle to na maksa albo coś takiego? Ciekawe. W ogóle tu powinien być summon, nie?
Bez problemu sobie z nimi poradzimy. No i dobrze, to, to jest mega mocne. Buy, co to jest? Jakieś robuxy, bronie. No i ten, w ogóle ten Ravital Gun? Nie, tu był taki broń, co była mega mocna, nie ma go tu. Musiałbym skrzynki chyba kupić, nie? Tak mi się wydaje. Raygun, to jest ten. Halo, co jest? Mam mało punktów życia. Bez problemu sobie zradzimy z całym tym. No fajna jest ta gra niby. Mogę to kupić? Rayguna? Nie mogę. Tu mogę, a dobra. Dobra. Ty, co tu jest? Czemu tu jest tyle kamer?
Przerażająca siła. Armia Astro przeraża.
No i tutaj rozwalamy ich od razu. Nie ma, że boli. Ło kurde, co to jest, ty? Kogo my tu mamy, ty? A jak ja mogę postać zmienić? Bo tu jest summon tylko.
Ty, muzykę mogę wywalić. Gitara. To mi się podoba. Czyli mogę włączyć teraz. Jezu, co tu się dzieje? Dobra, wyłączmy to, bo to za głośno jednak. O, skrzynki, patrzcie. Okej, jest ten Supreme. No i Suprema pokonaliśmy i to bez problemu. Get ready.
Z katanami na plecach, plecaki odrzutowe, zaangażowane, gotowe do ataku. Odbija broń swoją dźwiękową mocą, królowa wojowników, gotowa do walki.
O kurde, budynki się tu... Co tu się podziało? Ten Supreme jest e, irytujący, nie? Ci latający. Bez problemu z nimi lecimy. Tylko życie by się jakieś dodatkowe przydało, nie? Ale mamy siedemnastą falę. Ile tu jest fal maksymalnie? Jestem ciekaw.
Musimy naszego ziomka, nie wiem, czy się udało go. Jest tutaj. <clears throat> Wskrzesić, ale dobra, dajemy radę. Ty, ta gra jest fajna nawet, powiem wam szczerze, no ale...
Titan Clockman, gotowy cud. Wieża zegarowa z tyłu, obrońca czasu.
Fala dziewiętnasta, chyba trzydzieści tu jest maksyma. Ty skąd on ma takie fajne postacie, ty?
Wirująca tarcza zegara.
To się da jakoś gdzieś dalej odblokować?
Zegar płonie, kolory jasne. Żółty, aby zatrzymać. Zielony hipnotyzować, czerwony do ogłuszenia.
Okej, Lunatic. O kurka. Cerberus, a idzie. Nara.
Zegar płonie, kolory jasne. Żółty, aby zatrzymać, zielony hipnotyzować, czerwony do ogłuszenia, wrogowie w przerażeniu.
Najgorsze jest to, że nie mogę wskrzesić tutaj go, jak jestem w tej formie.
Zmutowane toalety, poznaj swojego przeciwnika. Shurikeny zegarowe, atak czasowy, najsilniejszy tan. Potęga pierwszej linii, rozprzestrzenia się infekcja, przerażający widok. Zegar płonie, kolory jasne. Żółty, aby zatrzymać, zielony hipnotyzować, czerwony do ogłuszenia, wrogowie w przerażeniu, moc Clockmana rządzi dniem.
dwudziesta druga fala. Jejku, idziemy jak burza. Ciekawe, czy mi się to uda.
W bitwie, rdzeń głęboko uszkodzony.
Mam bardzo dużo coinsów, tylko co ja mam za nie kupować tak w ogóle?
Nie mogła się utrzymać. Trwała zbroja, tarcza władcy czasu. Ożywienie sojuszników na polu bitwy. Zegar płonie, kolory jasne. Żółty, aby zatrzymać, zielony
Dobra, lecimy z tym.
czerwony do ogłuszenia.
Ty, on też ma tego co ja, no to będziemy tutaj niszczyć wszystko.
Rządzi dniem. Zegar Płonie kolory jasne.
Ty, on ma jakąś tarczę. Skąd oni bierzą, biorą te umiejętności wszystkie?
Czerwony do ogłuszenia, wrogowie w przerażeniu, moc Clockmana rządzi dniem.
Ty, no nie mogę podnieść tych skrzynek potem.
Ranny w bitwie, ręce głęboko uszkodzony. Infekcja tytana naukowca nie mogła się utrzymać, trwała zbroja. Tarcza władcy czasu, ożywienie sojuszników.
Tu mamy bronię, ja je mam niby do odebrania, ale czy...
Jasne,
Nie wiem, dziwne to jest.
zielony hipnotyzować, czerwony do ogłuszenia. Wrogowie w przerażeniu, moc Clockmana rządzi dniem. Ze sojuszu powstał tytan. Potęga Speakermana płynie symfonia. Potężna postać z metalu i dźwięku. Dźwiękowy obrońca na święty.
Dobra, jest dwudziesta czwarta fala. O kurde, Cerberus. Ty, wszystko niszczy. No ale popatrzcie, no jest tu wszystko. Oni nie mają z nami szans w ogóle. Ok, last part? Okej, okej. Czyli to ostatni. O kurka, co to jest? Co jest? Co tu się... O Jezu! G-Box! O nie! Walczymy z wielkim G-Boxem. Jesus Christ, ale on jest ogromny.
Ale zginie zaraz, patrzcie. Pokonany. Mam nadzieję, że to koniec tej fali. Dostaliśmy odznaczenie Beat Siege Mode. Siege Mode, okej, czyli pod, pokonaliśmy. O, masakra, fajnie. Nieźle. Czy tu są jeszcze jakieś rzeczy do robienia w ogóle? This map from, from the Zero Update, very nostalgic. Okej, no ale czy coś tu jeszcze można robić w ogóle w tej grze? Pokonaliśmy w ogóle całą, przeszliśmy, słuchajcie. Tesla Character Pack. Summony, weaponsy. Czy odblokowałem jakąś nową broń? Nie wiem. A, boomboxy, patrzcie, tu są jeszcze Tesla. Sawblade'y, Timersy. Other units. Wow, Cosmic Tesla. Titans, patrzcie, możemy być tu tytanami nawet. O kurde. Wow. To rzeczywiście to jest bardzo dużo e, postaci, tak? Do odblokowania. Ultra Titan. Titan Telescope. A to musimy kupić. Wow, nieźle. Ty, będziemy sobie grali w tę grę i odblokowywali wszystkie inne. Nie? To by było, to jest najlepsze wejście. Nieźle.